W tym rozdziale kontynuujemy pracę i będziemy budowali zewnętrzną obręcz felgi. I zaczniemy od wprowadzenia nowego obiektu, mianowicie ponownie będzie to cylinder. Dobrze, zadukuję okno z właściwościami, obrócę obiekt. Na razie proponuję zająć się dopasowaniem tego obiektu. I tak, aby ten obiekt, powiedzmy, przyciągnąć do środka naszego detalu związanego z felgą, ja proponuję skorzystać z Alt, z Control. Ups. Cofnę operację. Jeszcze raz skorzystam z przesunięcia, dobrze, z Control i przyciągnę środek obiektu właśnie do tego werteksa odpowiedzialnego za środek detalu. To jest mała pomyłka, ok. I tak, skorzystajmy ze skalowania i dopasujmy może zewnętrzną część obiektu do zewnętrznej części felgi, czyli mniej więcej do tego miejsca. I wprowadźmy wartość dla parametru U sto czterdzieści. Dobrze, tak więc jest to wielokrotność wartości trzydzieści pięć. Ok. Bazę pozostawmy na dwójce, V to jedynka. Tyle wystarczy. Przejdźmy do, minimalnie zeskaluję. Przejdźmy do widoku użytkownika. Ok, a właściwie może do rzutu z przodu. I dopasujemy szerokość w tym przypadku. Coś w tym stylu. Ja przez mój obiekt widzę również obiekt odpowiedzialny za detal w tym miejscu. Ok, aczkolwiek będziemy i tak zmieniali położenie tych elementów względem siebie. I tak, skorzystajmy ze skrótu U, zaznaczmy wewnętrzną część poligonów i usuwamy, i to samo musimy wykonać po drugiej stronie. Dobrze. Skrót T i zaznaczamy wewnętrzne punkty. Skrót X i powiększamy mniej więcej dotąd. Czyli nie do tej linii odpowiedzialnej za obręcz, tylko mniej więcej do linii, która jest linią następną. Dobrze, czyli do tego miejsca. No ok, tyle wystarczy. Spacja. Przejdźmy do widoku użytkownika. Zaznaczmy teraz wszystkie te krawędzie. Dodajemy do zaznaczenia krawędzie po przeciwległej stronie. OK. Korzystamy z kontrol D, skrót X, global C O G i skalujemy. Dobrze. Następnie Alt, prawy przycisk myszy, Bridge i mając aktywne te krawędzie usuwamy za pomocą Delete. Super. I freeze.
Wprowadźmy teraz odpowiednie pętle wewnątrz samej obręczy i postarajmy się troszeczkę zmodyfikować. Tak więc te pętle będą odpowiedzialne główne, głównie za łączenie wybranych obszarów naszego detalu i spoglądając na materiał referencyjny możemy zauważyć, że ta felga jest stopniowana. No dobrze, tak więc spróbujmy policzyć, ile będziemy potrzebowali tych dodatkowych pętli. Na pewno jedna pętla jest odpowiedzialna za tą krawędź, druga będzie za przytrzymanie i trzecia będzie odpowiedzialna za kolejną krawędź. Tak więc potrzebujemy jeszcze za przytrzymanie. Właściwie potrzebujemy czterech pętli. Raz, dwa, trzy, cztery. I trudno to oczywiście zobaczyć w odniesieniu do materiału referencyjnego, tak więc ja postaram się mniej więcej to zobrazować w tym przypadku. Dobrze, tak więc pierwsza pętla, którą wprowadzamy, będzie odpowiedzialna za łączenie pierwszego obszaru naszego detalu. Ok. Coś w tym stylu. Następnie występuje wznoszenie, tak więc ta pętla powinna być dosyć blisko. Ok, my automatycznie zaznaczamy wewnętrzne poligony, tak więc ja wskazuję pierwszy, Alt Shift, środkowy przycisk myszy, korzystamy ze skalowania i skalujemy. Aczkolwiek pamiętajmy, aby skalować na osi Z Y. Dobrze, coś w tym stylu. I skorzystajmy może z rzutu z boku i skalujemy powiedzmy do połowy obiektu, czyli do tego miejsca. Super. I tak, teraz musimy wprowadzić kolejną pętlę, to będzie trzecia pętla, też będzie odpowiedzialna za łączenie z naszym detalem. I kolejna pętla również blisko będzie odpowiedzialna za kolejne wznoszenie. Tak więc wprowadzamy i to będzie właściwie czwarta pętla. OK. Zaznaczamy te poligony, czyli Alt Shift i wykonujemy takie same skalowanie. Mniej więcej do tego miejsca. OK, sprawdzamy, jak to wygląda na materiale referencyjnym. Dobrze. I ewentualnie, chociaż nie, pozostawię to mniej więcej w takiej formie. Tyle wystarczy. Dobrze. I generalnie moglibyśmy wprowadzić również odpowiednie detale w górnej części mojego obiektu, aczkolwiek ja szczerze powiedziawszy nie przewiduję tutaj renderu, który by odkrywał właśnie te fragmenty, dlatego na razie pozostawię to pod taką postacią. Bardzo łatwo ewentualnie później powrócić do obiektu, wprowadzić dodatkowe pętle właśnie w odniesieniu do zewnętrznej części i trochę zmodyfikować te komponenty. Na razie skupiamy się na tym, co jest najważniejsze. Dobrze? Czyli najważniejsze w tym przypadku są poligony znajdujące się w tym miejscu i one będą odpowiedzialne właśnie za łączenie obydwu elementów. Dobrze, tak więc skorzystamy z kontrol D po zaznaczeniu tych poligonów, przesunięcie, lokal i właściwie skorzystajmy z rzutu z boku i przesuwamy mniej więcej na środek obręczy. Gdzieś tutaj. OK. I już widzę, że popełniłem pewien błąd. <laughs> Tak więc korzystam z kontrol Z. Zapomniałem w poprzednim rozdziale właściwie wytłoczyć te komponenty i zeskalować je. Tak więc to, co my teraz możemy zrobić, to przykładowo wyprowadzić te komponenty jeszcze raz, obrócić obiekt i zeskalować, lub nie wprowadzać kolejnych pętli, tylko dopasować punkty do wybranego fragmentu zewnętrznej obręczy. Tak więc nie jest to może zbyt duży błąd, aczkolwiek mogłem o tym pomyśleć wcześniej. No dobrze, tak więc w tej sytuacji po prostu wyprowadzę komponenty do tego miejsca. Ok, mam na razie, że to, mam nadzieję, że to zabrzmiało niezbyt tajemniczo, aczkolwiek zobaczmy mniej więcej, o co chodzi. Skorzystajmy mianowicie z rzutu z boku, zaznaczmy obiekt, obracanie i postarajmy się w taki sposób obrócić obiekt, aby trzy segmenty znajdowały się mniej więcej na środku tego detalu. Dobrze, tak więc obracanie, oddalę kursor i obracam w taki sposób, aby pojedynczy segment był mniej więcej w wtłoczeniu. Coś w tym stylu, czyli jest to mój środek, dokładnie to miejsce. Ok, przejdźmy tutaj, znaczy do widoku użytkownika i możemy teraz usunąć te poligony. Tak więc te poligony, czy też ta wyrwa będzie odpowiedzialna za łączenie z naszym detalem. Ok. I zastanówmy się teraz nad tym, ile potrzebujemy dodatkowych pętli w odniesieniu do naszego detalu. Tak więc na pewno potrzebujemy raz, dwa, trzy pętle. Dwie już mamy, czyli zewnętrzna i wewnętrzna. No dobrze, tak więc wprowadźmy pierwszą pętlę, niezbyt daleko, powiedzmy tutaj, trzecią, to znaczy drugą tutaj, a trzecią gdzieś tutaj. Ok. Upewniamy się, że te poligony na wierzchołku są zaznaczone, usuwamy je, musimy teraz obydwa obiekty połączyć, czyli zaznaczamy obydwa, Alt, prawy przycisk myszy, merge, zero, delete. Ok, skrót M, scalanie komponentów i musimy teraz połączyć właściwe komponenty. Tak więc przyciągając teraz te punkty do naszej obręczy, będziemy automatycznie zawężać ten detal. Tak więc albo staramy się dopasować jego szerokość wcześniej, albo po prostu będziemy dopasowywać jego szerokość do liczby komponentów znajdujących się na obręczy. Ok. Musimy teraz połączyć wszystkie te punkty. Tak więc nie wiem, czy to jest w miarę czytelne. Mam nadzieję, że tak. Dobrze, ten tutaj, ten tutaj.
Ten tutaj, a ten tutaj. I pozostają mi jeszcze dwa punkty. Raz i dwa. Ja generalnie, ja generalnie proponuję tutaj zmodyfikować sytuację, czyli element łączenia, tak aby zmniejszyć liczbę komponentów na detalu. Mianowicie skorzystajmy ze skrótu I i zaznaczmy te krawędzie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a następnie korzystamy ze Split Edges with Control. Przesuwamy suwak tutaj i generalnie większość narzędzi związanych z modelowaniem trzy D dysponuje już swobodnym przesuwaniem nowych pętli po komponentach. Tak jest w Blenderze, tak jest w Mai i tak jest również w trzy D Studio Max. Ok, tak więc wprowadzając te komponenty, możemy teraz wykonać następujące połączenie. Tutaj i tutaj. Dobrze, i automatycznie możemy teraz skorzystać ze skrótu M i połączyć tutaj ten komponent z tym, ten z tym. Dobrze. I właściwie połączę również tutaj w taki sposób i połączę te komponenty. Teraz tą samą operację możemy wykonać na tych krawędziach. Dobrze. I korzystając z tej metody redukujemy liczbę komponentów w odniesieniu do detalu i automatycznie zmieniamy troszeczkę przebieg naszych krawędzi w przypadku łączenia. I tym samym będziemy mogli wyostrzać krawędzie felgi, wprowadzając odpowiednie pętle właśnie w odniesieniu do tych segmentów. Dobrze, tyle wystarczy i właściwie nie będę już łączył krawędzi, tylko skorzystam ze scalania krawędzi, to znaczy punktów. Ok. I tutaj też. Dobrze? I tym samym będziemy właśnie mogli wprowadzać dodatkowe pętle w późniejszym czasie, chociażby w taki sposób. I te pętle będą nie dosyć, że obejmowały naszą obręcz, to jeszcze będą przytrzymywały we właściwym miejscu nasze komponenty związane z detalem. Na tym etapie ja proponuję już przygotować obiekty do powielania i obracania, czym będziemy zajmowali się w kolejnym rozdziale. I tak, spoglądając na zewnętrzną część naszej felgi, czyli na obręcz i ten detal, widzimy, że będziemy musieli skopiować ten obiekt przynajmniej sześciokrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak więc punktem odniesienia jest dla nas liczba siedem, czyli siedem detali.
jak i wartość sto czterdzieści, czyli ilość segmentów naszej obręczy. I tak, jeśli podzielimy sto czterdzieści przez siedem, wychodzi nam dwadzieścia, tak więc musimy teraz w odniesieniu do obręczy wykroić fragment złożony z dwudziestu segmentów. Tak więc sprawdzamy mniej więcej do którego miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czyli mniej więcej do tego miejsca. Łącznie z tymi komponentami. Tak więc ja skorzystam ze skrótu Y, zaznaczę tą grupę, usunę. Dobrze, <laughs> już widzę, że usunąłem nie tyle, ile trzeba komponentów. Dobrze. Tak więc przejdę do widoku użytkownika. Sprawdzę jeszcze raz. Ok, dodam U. Dobrze. I usunę. Czyli do tego miejsca. A przyjęliśmy za punkt wyjścia, czyli punkt zero, ten segment. Czyli my usuwamy mniej więcej do tego miejsca. No dobrze, zajmę się jednak na razie tą okolicą. I w tym przypadku korzystam ze skrótu Y. Ok. Skrót U. Dobrze, usunę cały pierścień i teraz to. Dobrze, tak więc na razie dysponuję pojedynczym obiektem, aczkolwiek będziemy, będziemy musieli go podzielić właściwie na dwa elementy i obydwa elementy będziemy niezależnie powielać i obracać, a następnie połączymy to wszystko w całość. Jednak tym się zajmiemy już w kolejnym rozdziale, tak więc zapraszam.